O S P Płaciczno. Dopingujemy ostatniego zawodnika.
Czwarty turniej Strażacka Pompa. To są zawody w formule F C C, czyli Firefighter Combat Challenge. W formule takiej amerykańskiej, zawody, które mają za zadanie jakby sprawdzić wytrzymałość i siłę naszych strażaków. Zadania bardzo ciężkie. Jest ciąganie manekina, jest ciągnięcie linii wężowej, która z każdym krokiem robi się coraz cięższa, jest ciągnięcie opony od ciągnika. Także takie zmagania, które mają symulować działania straży już w terenie, takie realne. No, strażacy kondycję muszą utrzymywać cały czas, także z tym jakby nie ma problemu. Mamy coroczne zaliczenia sprawności fizycznej. Natomiast no, nasi strażacy to tutaj są najlepsi z najlepszych, tak? Właśnie o to chodzi, żeby wyłonić i żeby ci strażacy, którzy są najsilniejsi, najsprawniejsi, mieli okazję się pokazać i żebyśmy też mogli ich zobaczyć jakby w działaniu, żeby suwalczanie zobaczyli tą ciężką pracę na strażaka. Tak, stwierdziliśmy, że oprócz tego toru, który jest dla dorosłych, zrobimy również taki mini tor. Są to identyczne jakby zadania, tylko w wersji mini. Młot jest gumowy, z pianki zrobiony, nie jest ciężki, tak? Także pod kątem dzieci. No i też każde dziecko, które ukończy taki tor, dostaje nagrodę. Chcielibyśmy w ten sposób też zachęcić młodzież, dzieci do tego, żeby no, zechcieli kiedyś zostać strażakami. Może za parę lat będą wspominać te właśnie zawody i może będą chcieli wstąpić w szeregi Straży Pożarnej. Tak, no mamy nabory cały czas do straży, także dużo osób się zgłasza. Jest ciężko mi powiedzieć, ile dokładnie na jedno miejsce, ale mamy też sporo chętnych, także to jest pocieszające. Tak, generalnie w straży dzieje się dużo, mamy sporo różnych zadań, jakby poza pożarami są wypadki, różne naprawdę zdarzenia, które gdzieś odbiegają. No, zawsze ci strażacy pomogą, są uniwersalni. Mamy wśród naszych strażaków ludzi, którzy potrafią praktycznie wszystko, bo znają się i na budowlance, na różnym spawaniu, na różnych rzeczach i to jest bardzo też pomocne no, w pracy strażaka.
Minuta dwadzieścia siedem sekund pięćdziesiąt trzy setne.
Staramy się wyjść do ludzi przede wszystkim dlatego, że z jednej strony chcemy pokazać naszym, na czym polega nasza służba, czyli te zadania, które tutaj wykonują ci strażacy podczas tych zawodów, to są tak naprawdę zadania, które my wykonujemy podczas interwencji, ale dodatkowo chcemy także, aby jak najwięcej ludzi uczestniczyło w tym festynie dzisiejszym, gdzie przygotowaliśmy szereg atrakcji. No myślę, że to jest bardzo ważne, abyśmy byli razem ze społeczeństwem. Myślę, że no obowiązków nam dochodzi coraz więcej, także musimy rozszerzać swoje horyzonty. Także zależy nam na tym, aby właśnie jak najwięcej ludzi było i w Ochotniczej Straży Pożarnej, i w Państwowej. Czujemy to, że ludzie szanują nasz zawód, naszą profesję strażaka Państwowej Straży Pożarnej.